Ale afera w domu, widzowie. No generalnie, widzowie, tak jak wam mówiłem, moja kobieta dzisiaj pojechała po choinkę. Bo choinka to jest życie i święta i w ogóle. Spędziła cały wieczór, pijąc sobie winko i ubierając tą choinkę. No i kurde, usłyszałem kwik, zbiegłem na dół. No i kurwa, holder do choinki pęk, choinka się wypier... Woda rozlana na cały salon, pies w kącie zestresowany, kobieta łzy w oczach. Koniec ze świętami. Koniec, święta odwołane. Zawsze mówiłem, że to przereklamowane gówno. Jakieś choinki, lampki. I próbowałem to kurwa postawić, no ale holder już jest pęknięty, tam jeden gwint kurwa jest luźny w tym, to nie chuja, kurde, prędzej swojego chwila postawię niż tą choinkę.
22 listopada już tak choinkę?
No przecież moja kobieta dzisiaj była pierwsza w Ikei.
Stawiacie? Czy...
Pierwszy dzień otwarcia z choinkami, chłop nie zdążył z tira wyciągnąć tych choinek, a ona już w tirze siedziała i choinkę wybierała. No ale no bidna, bo ubierała se choineczkę, kurde, tutaj drinkowała. Już chyba ten, przysypiała na kanapie, a tu jeb, kurwa, choinka body slama zajebała o podłogę, kurwa, woda się wylała, daj spokój. Na szczęście jestem teamie, święto mam gdzieś. Bo fajnie tam, nie wiem, z rodziną się spotkać, gdzie wszyscy ryj zamykają, bo u mnie przynajmniej święta takie były, że nie były takie święta, że tam przyjeżdżają wujki, kurwa, PiS albo PO. U nas to się cały rok ludzie kłócili w domu, ale na święta wszyscy ryj zamykali, więc jakby dobrze wspominam święta, nie? Generalnie, że zjeść sobie i ten, i wszyscy ryj zamykają i święta to nie wolno się kłócić, nie?